A wiesz, Waćpan, jakież to zmiany nastały? Wszelako gołowąsy atencji u panien szukając, torebkami swymi wymachują, lica wątłe pudrują. Gdzież te czasy, mój przyjacielu, gdy szablami wąsy strzyżono, by krasawicom lica płonęły? Próżno dziś szukać obrazów takich. Alienacji doświadczam, drogi kuzynie, gdy w odwadze swej krnąbrności myśli okazuje, tłum kolorowy akcyje dla mnie gotuje. Alboć to ja w starości swej zidiociał? Afektu szukając u niewiast zwiewnych? Dziadom z pradziada chcąc być wiernym? Gdzież te czasy, mój miły krewniaku, kiedy alkowy nasze tajemne były pospólstwu, wszak dziś niczym sztandary nieosłonięte. Biada nam, mój panie z kraju odległego. Wiesz, alteruje się o ludzkie amicycje, apostazyja w drogach naszych niechęć szerzy. Bywaj w zdrowiu.